Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście tu ze mną, za hojny donate kawkowy. Dzięki Wam powstają kolejne filmy z warsztatu i relacje z podróży w daleki świat. Mogę opłacić muzykę i programy do montażu filmów. Dziękuję za przemiłe komentarze, łapki, udostępnienia i subskrypcje. Dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku warsztatowym. Trochę innym od reszty. Innym, ponieważ tym razem nie będziemy niczego montować, naprawiać. Nie będę niczego pokazywał w kategorii jak to naprawić w G S-ie, choć od techniki nie uciekniemy. Zanim przejdziemy do wyników testu tulei nylatronowych Paralevera, chciałbym obdarować Was kilkoma drobiazgami. A okazja jest wyjątkowa. Kanał Jarko Motocyklem ma już swoich wiernych fanów, a niektórzy z nich są bardzo wyjątkowi i jest ich ponad stu. Mówię do osób, które zdecydowały się wesprzeć kanał nie tylko komentarzami i łapkami pod filmami, ale dzięki nim, dzięki Wam piję codziennie kawę, za co jestem Wam ogromnie wdzięczny. Dziękuję za to kawkowe wsparcie, bo jest naprawdę niebywałym wsparciem w nagrywaniu kolejnych odcinków warsztatowych wiedzieć, że jesteście. Dlatego chciałbym się odwdzięczyć i mam dla Was prezenty. Jedne techniczne, drugie takie, powiedzmy, turystyczne. A jedną z najlepszych modyfikacji, jakie zrobiłem w moim starym tysiąc sto pięćdziesiąt G S, była wymiana wtrysków paliwa na takie jak te od modelu tysiąc dwieście G S. Motocykl, silnik płynnie i bez zacięć pracuje, ładnie wkręca się na obroty. Nie ma z tego oszczędności paliwa ani więcej mocy, ale z pewnością kultura pracy silnika i przebywanie w jego obecności urosły. I z takiej zmiany jestem bardzo zadowolony. Chciałbym, aby wasze motocykle sprawiały wam też tyle radości. Abyście również mogli próbować, jak to jest z wtryskiwaczami od tysiąc dwieście G S. I mam tu takie zestawy prezentów, które z pewnością obniżą Wam koszt takiej modyfikacji. Mam tu zestaw adapterów, dwa zestawy adapterów. Jeden do modelu tysiąc sto pięćdziesiąt i drugi do modelu sto, ponoć taka modyfikacja daje najwięcej frajdy. Producentem i fundatorem każdego z tych zestawów adapterów jest polski producent sakw motocyklowych Ironclad, do którego kontakt znajdziecie w opisie tego filmu. Kolejnymi nagrodami są trzy zestawy po dwa wtryskiwacze, czyli komplety wtrysków do trzech motocykli. Wtryskiwaczy marki Bosch, tożsamych, identycznych, takich jakie znajdują się w fabrycznym B M W tysiąc dwieście G S, których montaż widzieliście na tym kanale. Wtryskiwacze pasują do modelu tysiąc sto, tak samo jak do tysiąc sto pięćdziesiąt. I takie wtryskiwacze od tysiąc dwieście można zamontować używając na przykład adapterów od Ironclad. I gotowe. Można się cieszyć pięknie pracującym silnikiem. Kolejna rzecz to sakwy. Komplety na trzy motocykle. Używam takich od roku i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolony. To są sakwy na gmole i mieszczą w sobie naprawdę zaskakująco dużo. Włożę w nich na przykład przeciwdeszczówki, rękawice, na przykład duct tape, czyli wszystko, co powinno być pod ręką. A da się do nich zmieścić jeszcze mój fotelik turystyczny. Na każdej sakwie znajdziecie, e, moje logo, logo kanału Jarco Motocyklem i logo producenta. Tego samego, który produkuje oprócz przeróżnych sakw adaptery wtryskiwaczy do tysiąc dwieście G S. Zapraszam do zabawy wszystkich wspierających, wszystkich, którzy zdecydują się wesprzeć moją pracę nad tworzeniem nowych filmów. Każdy, kto wspiera kanał kawkowym wsparciem, może stać się właścicielem jednego z tych ośmiu fajnych zestawów. Może wziąć udział w konkursie. Nagrody pojadą do ośmiu osób. Podobnie jak w ubiegłym roku, poproszę Was o pomysły na filmy warsztatowe. Wystarczy być wspierającym kanał Jarco Motocyklem i podrzucić fajny pomysł na film, aby wziąć udział w konkursie. Pomysł na wymianę uszczelnień bądź łożysk w przekładni głównej nie wchodzi już w grę. Spośród uczestników wybierzemy najciekawsze pomysły i ośmiu z Was nagrodzimy kompletem adapterów do wtryskiwaczy do modelu tysiąc sto, kompletem do tysiąc sto pięćdziesiąt, trzema kompletami wtryskiwaczy lub trzema zestawami sakw z logo kanału Jarco Motocyklem. Dzielcie się proszę pomysłami na filmy warsztatowe w komentarzach. Za miesiąc w opisie, tam na dole w opisie tego filmu, dokładnie za trzydzieści dni od publikacji tego filmu, tam na dole ogłosimy ośmiu zwycięzców spośród wspierających kanał.
Warto więc mieć również subskrypcję, aby nie pominąć wyników. Za trzydzieści dni szukajcie swojego niku wśród nagrodzonych. A żeby nagrody nie były przypadkowe, głównie te techniczne, napiszcie proszę w komentarzu oprócz pomysłu na film, napiszcie również, jakim motocyklem jeździcie. Dziękuję Wam wszystkim, wszystkim wspierającym, bez których kanał pewnie już by dawno nie istniał. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was, wszystkich Was, do zabawy. A teraz temat główny. Podzielę się z Wami, pokażę Wam, jak sprawdziły się tuleje nylatronowe w moim motocyklu. Pewnie część z Was miała okazję widzieć odcinek, w którym była mowa o NUSHINGS. Zostały zakupione przeze mnie w Stanach Zjednoczonych i przyleciały do warsztatu zza Wielkiej Wody. Wtedy to pokazałem dokładnie, jak je zamontować, wcześniej konsultując sposób takiej naprawy z producentem tych tulei. Motocykl, mój motocykl, pojeździł. Przejechał trochę kilometrów od tego czasu i myślę, że można pokusić się o sprawdzenie, jak się sprawują. Od czasu montażu, od kiedy są zamontowane w moim paralewerze, na liczniku przybyło trochę ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów. Może dwadzieścia dwa, może dwadzieścia cztery. Na pewno ponad dwadzieścia. Myślę, że test można uznać za miarodajny, bo motocykl jeździł w różnych warunkach. Po polskich drogach, w Bieszczadach, wokół komina, po Turcji i kilku innych krajach i po najgorętszej pustyni świata, Lut w Iranie. Pustynia Lut to takie miejsce, gdzie odnotowano kiedyś przy gruncie ponad siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Jak my tam byliśmy, temperatura zbliżała się do pięćdziesięciu stopni. I na koniec, we wrześniu, pojechałem moim ciężkim G S-em na odcinek polskiego T E T. Troszkę odpocząć i zrelaksować się. Na spokojnie i z żartem na ustach przejechaliśmy z Wojtkiem tysiąc kilometrów polskiego T E T. A ponieważ przyszedł czas na serwis motocykla przed kolejną podróżą, więc bez rozebrania paralewera się nie obyło. Po pierwsze, też jestem ciekaw, jak to się sprawuje. Mam tu w ręku takie same tuleje, taką samą tuleję, ale polskiego producenta, bo nie trzeba już ich sprowadzać zza oceanu. Można je kupić w Polsce i to za całkiem sensowne pieniądze. Link znajdziecie w opisie filmu. A po drugie, w którymś z kolejnych odcinków rozbierzemy przekładnię główną i zobaczycie, jak wymienić łożyska i uszczelniacze przekładni głównej. Jak to niektórzy mówią, w dyfrze. Choć przekładnia z dyferencjałem nie ma nic wspólnego. Albo prawie nic.
Zapraszam na warsztat. Witaj w warsztacie dla amatora. Jeśli lubisz serwisować swój motocykl samemu, jeśli korzystasz z tutoriali na YouTube, zapraszamy Cię do naszego warsztatu. Dowiesz się i zobaczysz krok po kroku, jak samodzielnie wykonać drobne i te bardziej skomplikowane naprawy. Wszystkie przedstawione instrukcje podparte są informacjami z B M W Database dla mechanika, B M W Motorrad oraz wiedzą zebraną od użytkowników. Zapraszamy Cię do subskrypcji i witaj w warsztacie, najłatwiejszym z możliwych. Motocykl przejechał ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów z zamiennikami łożysk paralewera. Drogie łożyska dostępne tylko w B M W, łączące przekładnię główną z paralewerem, zostały zastąpione tulejami z nylatronu. Ten pomysł powstał w Stanach Zjednoczonych i ma być tańszą i odporniejszą na zużycie alternatywą. Czy tak jest? Czy w rzeczywistości to długowieczna alternatywa dla oryginalnych łożysk? Sprawdzimy. Jesteśmy do tego zobligowani, choćby dlatego, że to nieautoryzowana zmiana w konstrukcji. Wstępne próby zbadania luzów nie wskazują na zużycie. Szukamy luzu pomiędzy przekładnią a ramieniem paralewera. Nie jest to jednak dobra metoda do wychwycenia luzu. Aby ewentualny luz był dobrze wyczuwalny, musimy odkręcić kilka śrub. Montaż, demontaż i na przykład wymianę klocków hamulcowych możecie zobaczyć w tym filmie w playliście B M W Workshop na kanale Jarko Motocyklem. Sposób montażu nylatronowych tulei i ich dokładny opis prezentowaliśmy w tym filmie. Motocykl był w ciągłej eksploatacji i przyjechał prosto z drogi. Został odstawiony na miesiąc. To jest Simmering, który po rozszczelnieniu bywa przyczyną zalania koła olejem. Można go wymienić bez demontażu przekładni, nawet w drodze. Dlatego bywa czasem wożony jako część zapasowa w dalekich podróżach przez użytkowników tego modelu.
Zanim zaczniemy badać luz, powinniśmy odkręcić poprzeczkę. Dopiero tak uwolniona przekładnia będzie swobodnie poruszać się w łożyskach, w tym przypadku tulejach nylatronowych. Ruch w górę i w dół jest płynny, bez zacięć. Poruszając przekładnią na boki, słychać delikatne stukanie. Po dokładniejszych oględzinach możemy dostrzec luz. Podobny luz można spróbować skasować na łożyskach stożkowych. W przypadku tulei nie ma takiej możliwości. Znaki na trzpieniu i nakrętce nie wskazują na samoistne poluzowanie połączenia. Nie podgrzewamy śruby. Przy montażu tulei, zgodnie z zaleceniem ich producenta, nie użyliśmy trudno demontowalnego kleju. Zastąpiliśmy go niebieskim, łatwo demontowalnym Loctite. Taki klej nie wymaga podgrzewania.
Teraz przyjrzymy się z bliska tulejom. Sprawdzimy, gdzie wykazują nadmierny luz i zbadamy, co może być przyczyną. Wstępne oględziny prawej tulei nie wskazują na wytarcie. Stalowa podkładka swobodnie obraca się w tulei. Trzpień nie ma żadnych widocznych gołym okiem śladów współpracy z tuleją. Wygląda tak samo jak w czasie montażu. Nie widać również śladów tarcia stalowej podkładki z trzpieniem. Powierzchnia współpracy stalowej podkładki z tuleją wskazuje, że to połączenie przejęło obciążenia, czyli najprawdopodobniej tak jak przewidywał to producent tulei.
Trzpień ma większy luz od montażowego, ale nadal wydaje się być akceptowalny. Montaż i wsunięcie trzpienia w nowych tulejach wymagało użycia sporej siły. Teraz połączenie jest luźniejsze. Luźne połączenie miało miejsce w uwolnionych tulejach przed wciśnięciem ich do przekładni. Teraz taki luz mamy również przy zamontowanej tulei w przekładni. Na zewnątrz widać niezidentyfikowany pył, którego po prawej stronie nie było. Tutaj również znaleźliśmy ślady współpracy podkładki z powierzchnią tulei. Wewnątrz znajdują się ślady nieokreślonej substancji, podobnej do sprasowanego pyłu. Teraz włożymy podkładkę stalową na przewidziane do tego miejsce i wstępnie sprawdzimy luz. Trzpień luźno wpada na swoje miejsce. Przy pierwszym montażu wymagał zdecydowanego wciśnięcia. Daje się zaobserwować wyraźny luz, który jest wyraźnie zależny od położenia trzpienia w swoim nylatronowym gnieździe. Powierzchnia trzpienia nosi ślady wytarć. W czasie montażu zamontowaliśmy używany trzpień, który teraz nosi jeszcze większe ślady wytarć. Ta linia na obwodzie to ślad po oryginalnym łożysku stalowym. Stał się jeszcze bardziej widoczny.
Na czole trzpienia widać ślady pracy. Porównamy luz obydwu trzpieni. Zewnętrzny i wewnętrzny. Widać wyraźną różnicę. Po wstępnych oględzinach można wyraźnie i bez wątpliwości uznać, że jeden trzpień dostał dużych i nieakceptowalnych luzów. Sprawdzimy, co może być powodem takiej sytuacji. Przyjrzymy się trzpieniom. Jeden z nich to nowy, oryginalny trzpień, przy montażu wyjęty prosto z opakowania producenta. Ten współpracował wcześniej ze stalowym łożyskiem. Wytarty pasek to miejsce zamontowania wewnętrznej bieżni stożkowego łożyska. Wyraźnie różni się od reszty powierzchni. Ten trzpień był nowy i wygląda w dalszym ciągu jak nowy. Wewnętrzny trzpień ma luz, który nie jest identyczny we wszystkich płaszczyznach. Drugi, zewnętrzny, jest lekko luźny i prawdopodobnie po dokręceniu i zaciśnięciu mógłby dalej pracować. Jeśli przyjrzymy się tej płaszczyźnie, zauważymy wyraźne różnice w wysokości trzpienia na obwodzie.
Powierzchnia przylegania stalowej podkładki do trzpienia została wypracowana. Mówi to o tym, że ruch obrotowy i tarcie odbywało się w tym miejscu. Zamiast nylatronowej tulei wytarciu uległ trzpień. Trzpień został wytarty od czoła. Oś obrotu została zukosowana, a trzpień zniszczony. Tarcie powinno odbywać się w tym miejscu. Odbywało się jednak również pod podkładką. To jest miejsce tarcia. Podkładka powinna obracać się w nylatronowej tulei. Obracała się po obwodzie trzpienia. Drugi trzpień nie nosi śladów zużycia. Na powierzchni nie widać zatarć. Powierzchnia czołowa jest gładka i pokryta oryginalną powłoką. Wygląda na to, że współpraca elementów trących na jednym z trzpieni odbywała się nie w tych miejscach, w których przewidywał pomysłodawca tulei. A to z kolei doprowadziło do zniszczenia trzpienia. Najsłabszym punktem okazuje się być połączenie podkładka-trzpień. Jeden trzpień nie nosi śladów współpracy, drugi został zniszczony.
Nie wiem, nie wiem do końca, nie jestem pewien dlaczego tuleje, a dokładnie jedna z tulei dostała takiego luzu. Mogę się tylko domyślać. Może warto tę podkładkę tutaj jakoś ustalić względem trzpienia. Może macie jakieś pomysły. I przyznaję, jestem trochę zdziwiony takim obrotem sprawy po tym, jak czytałem w internecie mnóstwo pozytywnych opinii i to z całego świata na forach obcojęzycznych. Być może sposób eksploatacji wpłynął na przedwczesne, bo nadal myślę, że przedwczesne zużycie. Może one lepiej się sprawdzą w motocyklach delikatnie eksploatowanych. Nie wiem. I pewnie Was teraz zdziwię. Planuję zamontować kolejny raz takie same tuleje. Tym razem zamontuję tuleje nylatronowe polskiego producenta Ironclad. Czy się sprawdzą? Lepiej się sprawdzą? Dowiemy się za rok, kiedy motocykl nakręci kolejnych kilometrów za kolejne dwadzieścia parę tysięcy kilometrów. I żeby wyeliminować ostatnią niewiadomą, tym razem wymienię ten trzpień, ten, który uległ zniszczeniu i nosił już podczas montażu, co prawda niewielkie, ale jednak ślady zużycia, ślady po łożysku stalowym. Wymienię go na zupełnie nowy, zupełną nówkę prosto z serwisu B M W. I za rok, za kolejny rok w tym warsztacie porozmawiamy kolejny raz o nich. I pamiętajcie o konkursie. Cześć!